Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku zrobimy sobie pojedynek pomiędzy Barceloną a Realem Madryt. Jak wiecie, Barcelona czeka na powrót Neymara. Trzeba spełnić konkretne warunki, żeby Neymar wrócił do Barcelony. Natomiast Real Madryt ma już co najmniej pięć transferów załatwionych, dopiętych na ostatni guzik. No i teraz pytanie do Was. Na kogo stawiacie w nowym sezonie? Czy na Barcelonę, czy na Real Madryt? Oczywiście trzeba jeszcze poczekać troszeczkę czasu. Jak zakończy się y, transferowa przygoda obu klubów, wtedy będzie więcej y, wiadomo. Natomiast na chwilę obecną, jak byście oceniali sytuację kadrową obu klubów? Mam tutaj przygotowane dziesięć saszetek. Zrobimy sobie taki pojedynek. Każda karta liczona jest za punkcik. Tak więc startujemy. Bo na ten moment moim zdaniem Real jest ciut wyżej od Barcelony, jeżeli chodzi o kadrę. No i zaczynamy. Mamy tutaj dwa razy Borussię i jest pierwsza karta dla Barcelony. Artur. Ten akurat zawodnik zostaje w klubie i na pewno będzie dość często w podstawowym składzie występował. Tym bardziej, jeżeli zostanie sprzedany Rakitic. Druga saszetka. Mamy Napoli, P S V, Schalke, Boca, Napoli i Atletico. Atletico również kilku zawodników ważnych odejdzie z zespołu, ale również przyjdą, tak jak João Felix. No i lecimy dalej. Napoli, Schalke i jest karta dla Realu. Alvaro Odriozola i mamy jeden jeden. No i tutaj nie ma nic więcej. Milan rozmawia z Realem w sprawie Dani Ceballosa. Zobaczymy, czy coś z tego wyniknie. Schalke i jest znowu Barcelona, znowu Artur. Coś czuję, że ten zawodnik w kolejnym sezonie będzie grał pierwsze skrzypce. Aleksandro i mamy kolejną kartę. Arturo Vidal trzy jeden. Juventus i City. Wiele roszad, jeżeli chodzi o trenerów na ławkach klubów. Również będzie ciekawie. P S V, Cristiano Ronaldo, Winterstar, ale to wszystko jest Juventus i P S V. Tutaj Gremio, Borussia, Spartak i ponownie Gremio. Czyli do przerwy Barcelona wygrywa trzy jeden z Realem. Rozpoczynamy drugą połowę i mamy od razu z grubej rury, bo jest fans favorite Ivan Rakitic.
I jestem ciekaw, czy zostawią go w klubie, czy poświęcą, żeby sprowadzić z powrotem Neymara. Juventus, Schalke i jest znowu Odriozola. Mamy cztery dwa. Paris Saint-Germain i Gremio. Napoli, City, Napoli, Inter, Boca i Bayern. Trzy saszetki do końca. Bardzo ciekawa również sytuacja z Bale'em. On nie chce odejść, natomiast jego najchętniej wszyscy wypchaliby z klubu. Bayern i jest Sergio Ramos. Mamy cztery trzy. Jeżeli chodzi o Sergio Ramosa, to wiem, że dostawał propozycje gdzieś tam z Azji, milionowe. Chciał odejść, klub go jednak nie puścił. Juventus, Bayern, Atletico i Porto. Ostatnie minuty meczu. I jest coraz ciekawiej, bo już tylko cztery trzy dla Barcelony. Atletico, Borussia, Atletico, Napoli, Borussia i Juventus. Ostatnia saszetka. I zaraz będziemy wszystko wiedzieć. Atletico, Schalke, P S V i jest Real. Dani Ceballos, ten, który ma przyjść do Milano, ale odpowiedź w ostatnich sekundach jeszcze Barcelony. Mamy Arturo Vidala i ostatecznie Barcelona wygrywa z Realem pięć do czterech. No piękny meczyk. Jestem ciekaw tych wszystkich planów transferowych obu ekip. Czekam na Wasze komentarze odnośnie właśnie transferów. No i dzisiejszego meczyku, jak Wam się podobał. To wszystko. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.